Desel, co ty kurwa za komendy jakieś dziwne wydajesz?
Ja pierdzielę! Weźcie go stąd.
S M G na team, nie?
S M G?
To jest dobre ustawienie.
Kurwa jasna!
Dobrze, że nie ciemno, ciesz się.
Na punkcie.
Sztuka jest sztuka.
Kurwa, od kogo dostałem strzała?
Uuu, aj, a Mazioo się zrehabilitował. Długa B.
Ja,
Ja, jeszcze jeden. Nie zdążyłem
za założyć. Na respie, ja.
Mazioo, ty prześladowco jebany. Nie, teraz marchewka.
Ale to też jest ekologiczny.
No kurwa, jak, za, jak zwykle. Ale nie, ale wiesz co, to jest...
Możesz ty,
Kurwa, nie stój tam.
Nate ma trafić, to trafi mnie. Jak...
Serwery wyrąbało czy co? Halo?
Kurwa!
Nie, robię restart.
Zero, ale mam kolegę.
No fajnie.
Ja nawet, ja nawet się nie patrzy,
Ale dwie panieczki wlazły.
Jaki pokój?
Julka.
Siedem.
Julka, blazer stabilizacją.
Sorry, ale jedna osoba może...
Ja jebie, Mazioo, kurwa.
siedem, siedem.
A przy, tylko, tylko raz się na, na,
Sześć, piątka.
Kurwa,
A, do... A. No tam.
A jakie hasło?
O nie.
Słyszałem jak tupiesz.
To nie ja tupałem.
Pierdoliłem do góry, kurwa.
Który to był pokój siedem siedem?
Tak.
Ale ci chyba mało zostało, co?
dwadzieścia cztery.
Nie ty. Widzisz?
Aj, aj, aj.
Widzisz?
Mogłem niżej zejść, kurwa.
No gdzie jesteś, kurwa? Kto tam jest koło mnie?
Kurwa.
O, Kaja, super. Julka.
O. Desert down.
Julka.
Plecy? Kurwa, dwóch tu było. Jebcie się, kurwa.
Serio nic nie siadło?
O ty kurde, patrz jak się skampił. Widziałem jak się tam chodzi.
Mam persi.
Skąd?
A czy paka nie była na A?
Kurwa mać. Mazioo ma połowę.
Fajnie, fajnie.
Mazioo ma połowę.
Ale dziadek masz wyczucie, nie kiedy się odwracam, to ty idziesz.
Oj.
No, ty, no z kiełkiem też mam zawsze już.
Fajnie.
Kurwa, jeszcze Maziu.
Mazioo!
Temp Maziu, kurestwo w zarodku.
A,
O, o, tego kurwa to jeszcze ten, siad na nich pierdoli. Za to, że gra nubską bronią.
Dwa, trzech typa poszło. O, jeszcze jeden.
Dawaj, dawaj, pięknie, pięknie, dobij, dobij. <laughs> Pięknie.
No nie mogłem
Temp w zarodku, temp.
Plecy?
Dawaj!
Dobrze.
Pistolet.
Musiałem przeładować.
Na pistoleta trzeba było przełączyć.
Mazioo!
Co tam?
Ja pierdolę.
Tyle ile waży.
Znaczy jeden.
Jak mnie? No zero.
Dobrze ci tak, kurwa.
Kurwa!
Na czwórce dwóch bije.
No,
Na zdrowie.
Ja pierdzielę, usłyszałeś mnie?
Nie. Tak się zajrzałem po prostu i przypadkiem strzeliłem.
Mazioo wszedł oknem.
Kurwa, od samochodu jak się pali, to się spierdala, nie próbuje się go ratować, kurwa. Samochodu się nie ugasi, no.
What?
Proste jak
Tak się wydaje, kurwa, wiesz. Ale to jest taki
Green, weź pakę.
O kurwa.
Kurwa, no to co wy, ja mam w zasadzie pakę nosić?
Ja bym mówi to do zera, wiesz?
Tak.
No.
Jak się lepiej tym gra, no to nie gra, co?
Cześć.
Siema.
A czemu mam się odzywać cały czas?
Tak.
Nie, nie mam dzisiaj humoru, to się nie odzywam.
Za dużo się, za dużo się gada, to opierdalają mnie.
Nie mam humoru, to się nie odzywam.
Kurwa, poważnie.
A kiełbasa.
A.
Stoisz tam, gdzie idę.
Bo ty zawsze idziesz tam, gdzie stoję, kurwa.
O, jak mego najta przytuliłeś.
O.
Kurwa, no nie mogę.
Dobra, jestem.
O. Mazioo, kurwa. Niezły kamperek z ciebie też.
Tak, osiemdziesiątego dziewiątego dwudziestego piątego lipca niby. Nie, dziewięćdziesiąty czy co?
Ty kamperze.
Bardzo.
Dobra panowie, przemieszczamy się szybko.
Niebieski długi i padłem.
No widzisz.
Ale siad...
Nie jest, nie jest jak ten krótki, nie?
Ładna makiera
Nie, wiesz co, podniosłem i dostałem bułę.
Ale ja, te, ja też to był taki się przestraszyłam.
Kurde,
Zdążyłem strzelić.
Ty, ty dostał i...
Jest jeszcze mówić, że za dwa razy banie dostałeś, nie?
O ty kurwa. Teraz żeś kurwa mazioo mi podpadł.
Nie,
Przestań pierdol.
To chyba nie pierwszy raz, co?
No nie wiem, dzisiaj chyba trzeci.
mam. Ach,
Jaki komentarz, co się miałem ruszać, jak wchodziłeś śmiało.
Szóstka skacze.
Mm. To brzmiało seksistowsko.
Kurwa ze snajpą, nie wiem.
No i ser... Kto tam się kampi?
Ja.
Właśnie mi powiedzcie.
Tego takiego długiego czegoś, co jest na jedynce, skakujesz na skrzynkę i później na tą większą, bo tam jak się skacze, to widać gdzieś na rogu.
A, dobra.
Nie wierzę, kurwa, mazioo.
Dupa jest gruby?
No co ty?
I brzydki do tego.
Oni idą na A.
A tak,
A jak żeś mnie widział?
Bo no kawałek ci wystawał.
Ale mnie laguje, ja
Ale szybko strasznie zareagowałem.
Ja cię w ogóle nie widziałem. Dlatego się pytałem, jak, jak ty mnie nie widziałeś.
Mam, no.
No mam to rozblokowaną, bo sobie ją rozblokowałem, ale...
Mm.
Ale kupowałem B S, bo była wtedy tańszej na promocji.
A ja właśnie trafiłem w tej samej cenie. Przepraszam.
Plecy.
Ale wpisałem odblokowanie, zaraz mnie za chomika skierowało.
Kurwa.
A i jeszcze tu.
I od razu było rozblokowane.
Ligo.
W Blackshocie tak wszyscy pisali, że to makro, makro. Nie makro, bo makro to...
Kurwa, wy boty jesteście na tym punkcie, nie? Lewej, ojciec, lewej! Snajpera, mówiłem.
To już pięć osób.
A jak? To się tych najdów nauczył.
Ja pierdolę, mazioo noob jest na midzie. Kitranem na narożniku.
On ma mało, no.
Loże?
Lagi jak kurwa.
Dobra, po tym meczu spierdalam, bo to już leci, jeszcze oglądam zresztą grajcie.
Dostałeś?
Nie.
A widzisz, a on mnie trzasł, jakbyś dostał.
Jak mazioo, kurwa, ja pierdolę. Ty jesteś kurwa jakiś tank, bot, nie wiem.
Dobra.
Lecę masz takie problemy.
Byłem troszkę później wbiłem, wiesz?
No ja wiem, że się nie było, myślałem, że się da.
Nie no, gram z wami.
Akurat jak wyłaziłem, kurwa jebany mnie złapał.
Kurwa w plecy, sami snajperzy, no ja pierdolę, się w ogóle przesiada.
Ja.
Żeby go nie jarać.
Jak ten wektor stoi w miejscu.
To jak żeś tam szybko wlazł?
Na raszu normalnie.
Pierwszy od, od tego i tyś mi pierdolnął.
No kurwa. Strupar, nie wiemy o co tu chodzi w tej grze, ale...
To, to, to jest przejebane, kurwa. W tej mapie.
Pierdolony
Strupa, ale to było dziwne, nie? No i kurwa. Macie to jest jakiś gej, weźcie go wyjebcie czy coś.
Co? Żaden gej.
Pierwszy raz, pierwszy raz wreszcie na mecz
Gdzie na A. Zasada się pojebana.
Słyszałem cię wam. Bo nie było, że
Jebane rankedy.
Kurwa, jebany gej.
Serio?
A,
No.
Spowiedź go czeka.
Tam, tam oni wszyscy są.
Ale głowa ci siadła, kurde.
Tak.
Od respa A się czają.
Ja nie ten, nie zwracałem uwagi.
Góra,
Nie. Idzie.
Ojej, oj, przeładowałem.
Ojej, oj, Apsik chyba niechcący mnie zabił.
Eee.
No, czeka na wypłatę.
No, mówiłem w przyszłym miesiącu.
To się najwyżej jakoś dogadacie, nie?
No, mogę ci rozłożyć na raty, to i tak leży,
Ty
Kurwa, nie wiem.
Bo ty masz chyba stację też, nie? Mówiłeś.
Ja też nie wierzę, jak trafiłem.
A, no i kurwa, nie masakrujesz, nie?
No.
Ja
Monitor sześćdziesiąt.
To ty masz
Miesiąc go używałem.
fajny.
Tyłem, po prostu z vanem musisz pogadać.